Apokalipsa według świętego Jana, rozdział dwudziesty drugi, werset siedemnasty. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnicę Ewangelii.
Tajemnica naszego życia. Fragmenty wykładu dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Proszę Państwa, rozpoczniemy nasze dzisiejsze spotkanie. Spotkanie, które mówi już od soboty właściwie, a może nawet wcześniej. Przedstawia tą tajemnicę ogromnej głębi Nowego Przymierza. Właściwie przymierza, nie tyle co Nowego Przymierza, ale przymierza tego, które Chrystus Pan zawarł z człowiekiem. Bo to przymierze przez czasy czterysta osiemnastego roku zostało może nie zniszczone, bo zniszczone być nie mogło, ale ludzie zostali wprowadzeni na niewłaściwą drogę, aby tego przymierza nigdy nie zachowywali. Mimo że Bóg zachowuje to przymierze, aby ludzie nigdy w nim nie uczestniczyli. I nie mogąc zniszczyć tajemnicy prawdy, doskonałości, chwały Chrystusa nie mogąc zniszczyć, zaczęli być inwigilowani ludzie, czyli chrześcijanie, a jednocześnie wszyscy inni prowadzeni do niewłaściwej drogi pojmowania swojego życia, pojmowania duchowej prawdy. I to nie tylko chrześcijaństwo. Wszystkie religie na świecie były okłamywane. I te religie, które myślą, że wiedzą, okazuje się, że też oczekują na prawdziwe objawienie. Tak jak chrześcijanie oczekiwali na przyjście Chrystusa, gdzie prorocy mówili o tajemnicach, tak samo i inne religie oczekiwały na objawienie się Chrystusa, jak na przykład religie buddyjskie, hinduistyczne. One też oczekują na tajemniczego człowieka, na króla, który przyjdzie i wyzwoli ich wszystkich z ciemności i wszystkie religie zjednoczy przez moc miłosierdzia. O czym jest mowa? Mowa jest o tajemnicy naszego życia. O tym, że my, którzyśmy zostali wszyscy na ziemi, uwolnieni od dawnego człowieka. I to jest bardzo ciekawy werset o dawnym człowieku. Rzymian sześć sześć. To wiedzcie, że dla zniszczenia grzesznego ciała dawny nasz człowiek został razem z nim ukrzyżowany po to, byśmy już więcej nie byli w niewoli grzechu. Dawny nasz człowiek, czyli człowiek duchowy, zwiedziony przez Adama, a właściwie doprowadzony przez Adama do upadku całkowicie. Stary nasz człowiek został zabity, abyśmy przyjęli nowego człowieka. A ten nowy człowiek jest postawiony do dzieła, aby zniszczyć grzeszne ciało, które zniewala piękną córkę ziemską z pierwszego świata. I to jest czas objawienia tajemnicy, bo te tajemnice, o których rozmawiamy, powiem Państwu, one nie widziały światła dziennego. Są ci, którzy oczekują objawienia się tajemnicy, o której mówi przepowiednia o kwiecie Udumbara, że przyjdzie człowiek, król, który objawi tajemnicę, która jest tajemnicą zjednoczenia wszystkich wiar. A w tym momencie rozmawiamy, myślimy tak, jak to się może stać? Zjednoczyć wszystkie wiary.
A okazuje się, że to wszystko jest dla nich w ich wierze, bo ich wiara tego oczekuje, doskonałej tajemnicy wcielenia. My mówimy o tajemnicy wcielenia i oni też szukają doskonałej tajemnicy wcielenia. Szukamy tego samego, tej samej prawdy. I okazuje się, że wszyscy, czy to chrześcijanie dzisiejsi, czy to buddyści, czy to taoiści, szukają dokładnie tego samego wcielenia, wcielenia Chrystusowego. Tylko my szukamy wcielenia w Chrystusa, a oni też wcielenia doskonałego, którym jest Chrystus, którym jest właściwie doskonała natura ich życia stworzona przez Boga w Chrystusie Jezusie, dla wszystkich dobrych dzieł, dla dobrych dzieł, których oni też poszukują. Więc wszystkich scala przez różne drogi. Ale te różne drogi prowadzą też do jednego Boga, do jednej chwały, do jednego wcielenia i do jednego Boga chwalenia i życia objawienia. Tego w prawdzie, gdzie wszyscy są życiem po pierwsze utajonym, a jednocześnie jakże objawionym. Utajonym w nich, a objawionym w Chrystusie. Kolosan trzy cztery. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Fragmenty wykładu dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego.